Nazywam się Grzegorz Klesz, jestem właścicielem firmy Rduch Bells and Clocks, która miała tą wielką przyjemność, ale i zaszczyt wykonać remont tychże dzwonów znajdujących się tutaj na wieży, a głównie dzwonu Jan Maria z XV wieku. Zadanie to, które zostało nam powierzone, miało wiele skali trudności. Przede wszystkim najpierw należało wykonać bardzo precyzyjną dokumentację techniczną, aby ta dokumentacja i zakres prac zyskał aprobatę konserwatorów zabytków i dopiero później można było rozpocząć pracę. Praca z tym dzwonem największym, najbardziej znanym, XV-wiecznym, miała różne skale trudności. Przede wszystkim należało, aby podnieść takiego kolosa razem z jarzmem, bo jak Państwo może wiecie albo nie wiecie, waga dzwonu, klosza dzwonu razem z jarzmem to ponad 4,5 tony. Także aby bezpiecznie wykonać prace związane z tym dzwonem, należało go najpierw bezpiecznie opuścić na podstanowisko dzwonowe, czyli wymagało to wykonania specjalistycznego stalowego stelaża, na którym zostały powieszone specjalistyczne wciągarki i dopiero w ten sposób mogliśmy bezpiecznie ten dzwon opuścić, zdjąć jarzmo, a następnie przewieźć je na Śląsk do siedziby naszej firmy, aby dokonać prac związanych z renowacją tego jarzma, z uzupełnieniem ubytków, bo jarzmo jest wprawdzie młodsze, ale również jest zabytkowe, bo pochodzi z XVIII wieku. To samo tyczyło serca. Na początku nie mieliśmy pewności, czy to serce da się przywrócić do użytkowania, czy jego stan będzie umożliwiał ponowne funkcjonowanie, ale poprzez zabiegi kowalskie udało nam się pewne mikropęknięcia zabezpieczyć, uzupełnić i później w kuźni, klasycznej kuźni, metodą kucia swobodnego przekuć to serce, jak również wyżarzyć. Dzięki temu również to serce udało nam się zachować, jak i wszystkie elementy mocujące ten dzwon bezpośrednio do jarzma. Także można powiedzieć, że jeżeli chodzi o ten największy dzwon, wszystkie elementy historyczne, czy to pochodzące z czasów zbliżonych do roku powstania tego dzwonu, czy z późniejszych, zostały zachowane, więc tutaj na wieży znajdują się w stanie oryginalnym.
Bardzo się cieszę i też chcę jeszcze tę radość oczywiście wypowiedzieć z obecności zastępcy prezydenta miasta, pani Ewy Sowy, która też emocjonalnie z tym dzwonem, jak wiemy, jest mocno związana. Cieszę się niezwykle z obecności starosty stargardzkiego pani Iwony Wiśniewskiej i jej zastępcy, pana Marka Stankiewicza. Panie prezydencie, chcę od razu na początku wyrazić naszą ogromną wdzięczność jako wspólnoty parafialnej, która jest, jak to określić, kustoszem tych zabytków, ale także jako mieszkańców miasta. Ujmę to następująco. Bardzo dziękuję za zrealizowanie obietnicy, którą pan prezydent złożył w tym miejscu 24 czerwca 2021 roku. Weszliśmy w rok 2025 W którym, zwłaszcza jako chrystusowcy, razem ze wspólnotą parafii świętego Józefa w Stargardzie będziemy dziękowali za 80 lat przybycia po wojnie pierwszych zakonników chrystusowców do Stargardu. Chcę się jeszcze zwrócić właśnie w kierunku pana dyrektora Marcina Majewskiego z ogromną wdzięcznością za to, że wiemy doskonale, panie dyrektorze, że gdyby nie pana historyczna pasja i zafascynowanie tym instrumentem, to kto wie, czy bylibyśmy w stanie dzisiaj doprowadzić do finału to wydarzenie. Bardzo proszę pana dyrektora Marcina Majewskiego o przedstawienie historycznego kontekstu związanego z naszymi instrumentami.
Dzwon jest jedynym przedmiotem, który traktowany jest we wnętrzu świątyni podobnie jak człowiek. Dlaczego? Ponieważ jest chrzczony, nadaje mu się imię i ma jeszcze jedną ważną cechę. Co, proszę Państwa? Serce. Oczywiście, ma także serce. Do odnowionego zespołu dzwonów w wieży kościoła świętego Jana Chrzciciela należą trzy instrumenty. Największy wykonany został ponad 560 lat temu, w 1464 roku, przez czterech odlewników Grapenów, którzy zostawili po sobie na dzwonie gmerki, czyli osobiste znaki, z których trzech nie jesteśmy dzisiaj już w stanie określić, nie jesteśmy w stanie powiedzieć, kim dokładnie byli, jak się nazywali. Wytwórcy naszego wielkiego dzwonu mieszkali i pracowali w Stargardzie. Specjalizowali się głównie w wykonywaniu brązowych, trójnożnych kociołków przeznaczonych do prac kuchennych. Odlanie wielkiego dzwonu dla kościoła świętego Jana Chrzciciela zbiegło się, proszę Państwa, z czasem zakończenia wojny między Szczecinem a Stargardem o prymat w handlu morskim. Chodzi tutaj o wojnę, która nazywana jest w historii wojną pszenną i trwała ona w latach 1454-1464. Natomiast waga dzwonu z jarzmem to 4,5 tony. I co jest najważniejsze, proszę Państwa, jest on największym zachowanym średniowiecznym dzwonem na Pomorzu Zachodnim. Dziękuję bardzo.
Ja może jako Ślązak, jako miłośnik dzwonów, jako kampanolog powiem językiem serca. Bo tak duże dzwony, tak wspaniałe dzwony odczuwa się nie zmysłem słuchu, a zmysłem serca. O tym świadczy chociażby fakt, że podczas odbiorów technicznych pani konserwator, będąc na wieży, nie mogła ukryć zdumienia, że słucha tego dzwonu z odległości kilku metrów, czuje się wspaniale, wielka radość w jej sercu się pojawia. I tak myślę też, drodzy mieszkańcy, będziecie odbierać dźwięk tego wspaniałego dzwonu. Nie tak dawno, kilka dni temu, zadzwonił do mnie administrator największej grupy dzwonowej na świecie, International Bells of Friends Z Niemiec, Julian Hoffman, ponieważ opublikowałem na tej stronie króciutki film, który tutaj portal stargardzki, na którym jest wywiad z panem profesorem Marcinem Majewskim, ja dołożyłem tłumaczenie angielskie. Mówi: Grzegorz, wytłumacz mi, jak to jest możliwe, że czterech gości od kociołków odlało tak fantastyczny, wspaniały dzwon. Ja mówię: Julian, to jest proste. Byli profesjonalistami. Było ich czterech, więc mieli wśród siebie ogromne wsparcie. A oprócz tego kochali swoją pracę. I dzisiaj ja tutaj stojąc przed Państwem chylę czoła przed dziełem tych wspaniałych mistrzów, gdzie mogę powiedzieć z mojego doświadczenia, dzwon ten jest w mojej osobistej skali sytuowany jako trzeci najważniejszy w Polsce. Powiem tak, od ponad 30 lat zajmuję się dzwonami i nie spotkałem osób tak zaangażowanych w sprawy dzwonowe jak tutaj wasz prezydent, jak pani wiceprezydent czy dyrektor tutejszego muzeum, a jak się później okazało, wasz ksiądz proboszcz.